Siema! To czwarty odcinek Minecraft Hardcore. Jak skończyłem, tak wróciłem. Absolutnie nic nie zrobiłem do tej pory. Dobra. Wrzucę te odcinki zaraz po kolei. Siedzę w jaskini pełnej pająków. Jaskiniowych oczywiście, no bo po co miało, jakby miało być inaczej. Dobra, kopię obsydian. Tak, potrzebuję go na portal do Netheru. Jak nie umrę teraz, to umrę w Netherze. Co za problem. Dobra, o, mówiłem, że wyjawię wam plan, w jaki sposób chcę stąd zwiać. Otóż wykopię sobie tunel i zwieję pod spodem. A tak zwieję, że już nie wrócę. Dobra. Wykopię ten cały obsydian, może mi się przyda do obrony jakoś, nie wiem, domku czy czegoś. Dobra. Eee, ostatnie dwa. No nie, no jeszcze pod spodem są, ale już mi się nie chce. Zaraz zobaczę, ile mam. Dobra, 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 dobra. Obsydian. dwadzieścia siedem. O. Nie tak źle. Dobra. Nakopię jeszcze trochę. Mam diamentowy kilof, a nigdy nie wiadomo, kiedy może się przydać obsydian. Jak to się długo robi. To by się nie spaliło, nie? Chyba nie. Dobra. Dobra. Wezmę wodę i zwiewam. Dobra, o, jeszcze zombie słyszę. Nudzi mi się wszystkim. Dobra, popatrzę sobie tam. Tam były jakieś schody na dół. Nie, schody były tutaj.
Tu siedzi... O nie. Wypiernicz mi stąd. To jest zombie. On je miły przytulasek, ja go zaszczelę z łuku. Albo nie, bo mam mało strzał. O kurde. Tu jest ta dziura dalej, continuation. Nie, wychodzę mi stąd. Ale chcę itema. Levela chciałem. Dobra. Wychodzę. Dobra. Będę kopał spiralnie w dół. Zawsze miałem z tym problemy. Eee... Dobra. Będę kopał na bedrock? O kurde. To nieźle. Uwaga, dokopię się do bedrocka, ludzie. Już. O. Trzeba spojrzeć, czy tu nic nie ma. To ja chętnie wezmę. Dobra, będę się oddalał w tamtym kierunku. Przekopię się tak jakieś solidną ilość kratek. Aż przestanę słyszeć pająki. O kurde! Myślę, że skręcę. Zostawiam teraz wszystko. Teraz to liczy się tylko to, żeby mi stąd wyjść. A, tak to wygląda, tak? Nie chcą mnie stąd wypuścić, łajzy, he? O kurde, nie, litości. Dobra. Będę kopał dalej. Tak. Oczywiście jezioro lawy musi być wszędzie. Tylko skręcam, już jest. Gdzieś słyszę wodę. O nie, to je lawa. Znowu. Dobra. Jeszcze trzeba bardziej skręcić. Tyle starczy? Nie starczy. Dobra, skoro tyle nie starczy, to jadę jeszcze dalej.
Dalej słyszę pająki i wodę. Nie kopię do góry. Dobra, słyszę lawę, ale może mieć nadzieję, że ona jest gdzie indziej. Trzymam się z daleka. Pewien zakres tolerancji trzeba mieć, nie? Powoli przestaję słyszeć pająki, a oczywiście się nasiliło. Dobra. To je mam jeszcze jeden kilof. A, po co ja kopałem żelaznym? Teraz nie mam... Dobra. Kopię kamienny. Nie niszczę diamentowy, bo go zenchantuję, jak wrócę do domu. Teraz tak. Teraz będę kopał do góry, aż wyjdę. Wąski, pojedynczy tunelik. Pająk. Jezu. Dobra. Idę dalej. Nie mam świeczek? Dobra. Powiem, że mi się to wcale nie podoba. Takie to ja sobie mogę kopać, to ja nawet lubię. Kupi węgiel. Zmusza mnie, żeby iść w tą stronę. Dobra, to zostawiam, nie kopię do góry. Ale to już wykopię. Redstone nie jest taki zły. Czemu ja tym kopię? O Boże. Zostawiam sego, bo mi na przykład się zenchantuje na wytrzymałość i będzie miło. A taki kilof na długo nie starcza. Co prawda diament to najbardziej taki, można powiedzieć, dobry surowiec, ale najbardziej wytrzymały, o... No, shit.
Jeszcze pytanie, gdzie wyjdę? Dobra. Ludzie, wiem, gdzie jestem. Jestem w moim kanionie. Tak, to jest mój kanion. Jestem tuż pod domem. Duże, nie? O, złoto. Dobra, tu mam jedną końcówkę kaniona. To idę do drugiej. To je węgiel to mogę wykopać. Nie będę później robił węgla drzewnego, jak mogę tak, taki nakopać. Dobra. Co mam teraz? dziewięć trzydzieści. Dużo żelaza stąd nie wyniosłem. Złota też nie. Ale co jest najważniejsze, że żyję. Przez tego posranego. Aha. Wiedziałem, że to jest ockul. O, tam jest też. To ja węgla wykopię i lecę po lazuryt. Zawsze lubię kopać lazuryt. Bardzo mi się ładnie wygląda w domu zawsze. Ale jest go niedużo. Znaczy dużo wypada, ale z tego się robi bloki i wtedy jest tego mało. Jak ja się cieszę, że przeżyłem. To jest masakra. Dobra. O, diamenty. Zajebiście. Dużo węgla, żelazo. O kurwa, biegnie do mnie. Skurwiel jebany.
Dalej biegniesz? Jestem łajza. O nie, źle zrobiłem. Co ja zrobiłem? Dobra. Jakoś jest. A to się nie postarali z tym lazurytem. Eee, mięso zombie. Dobra. Słyszę Endermana i go widzę też. On się nie przejmuje, bo on mnie nie zje. Mam nadzieję, że mnie nie zje. Wredny sukin kot tutaj jest. Ej. Jest aż takie niekulturalne? Dwa. Żwiru nie chcę. Dobra. Dobra. Wykopię sobie trochę węgla jeszcze. I tam jest żelazo, to też.
Boże. Ta wyprawa mi się co prawda opłaciła troszeczkę. No tak, no bo diamenty znalazłem aż dwa źródła. Jedno z, w jednym znalazłem chyba sześć, jak nie mam. A w jednym jeszcze... A w kolejnym znalazłem dwa diamenty. Dobra. Czy jestem zadowolony? A, wykopałem sobie też obsydianu. Dobra. Dobra, wychodzimy. Chodź się do góry. Dobra. Dobra. Że jednak pójdę dołem. Nie. Dobra. Czego nie chcę, żeby wziąć ten węgiel? Toporka nie chcę? Czy mi się... Czy chcę? Tego łuku nie chcę. Mam nowy. Nie zaczepiam go. Zostawiam go w spokoju. On nic nie zrobi. Zniknął? Nie, jest. O nie, creeperów nie ruszę.